Jeszcze do niedawna temat kryptowalut i dzieci w ogóle nie istniał. A dziś największa giełda kryptowalut na świecie, Binance, wprowadza coś zupełnie nowego. Funkcję Binance Junior, czyli rozwiązanie bardzo podobne do, do tego, co znamy z banków. Tak jak w banku możemy założyć dziecku konto, no, subkonto pod kontrolą rodzica. Tak teraz Binance daje możliwość bezpiecznego wprowadzenia dziecka w świat kryptowalut. Bez samodzielnego handlu, bez ryzykownych decyzji, za to z nauką, edukacją i pełną kontrolą po stronie dorosłego rodzica. Siema, z tej strony Bartek, witam Was na kanale KryptoMisja, w którym pomagamy nowym osobom wejść na rynek kryptowalut ze spokojną głową. A w tym filmie chciałbym pokazać, czym dokładnie jest Binance Junior, jak działa w praktyce i czy to w ogóle może być dobry pierwszy krok w edukacji finansowej dziecka. Okej, no to zaczynamy. No dobra, to zaczynamy. Jesteśmy teraz na stronie Binance Junior, właśnie na stronie głównej Binance kropka com, w zakładce Binance Junior, gdzie możemy dowiedzieć się więcej, na czym polega właśnie ta aplikacja. Ale ja chciałbym Wam pokazać, jak to działa w praktyce. Ok, no to zaczynamy przygodę z Binance Junior. Musimy, żeby założyć konto, nasze subkonto dla dzieci, musimy zrobić trzy proste kroki. Ale pamiętajmy, że to subkonto, tak jak w banku, jest połączone z naszym kontem głównym, więc jeżeli my jako rodzice chcemy założyć naszym pociechom takie subkonto, to powinniśmy najpierw posiadać w pełni zweryfikowane konto na giełdzie Binance. Ok, no to zaczynamy. Pierwszy krok to jest stwórz konto. Prosi nas o to, abyśmy się zalogowali na nasze konto główne. Ok, po zalogowaniu się możemy pobrać aplikację Binance Junior na y, naszym telefonie ze sklepu Play albo Google Store i przechodzimy do podłączenia i stworzenia takiego subkonta na naszym koncie głównym. Aby to zrobić, klikamy Open an Account, otwórz konto i naszą aplikacją Binance skanujemy kod Q R, który właśnie widzimy na ekranie. Wtedy nasze konto zaczyna być tworzone. Przechodzimy sobie przez samouczek, bądź możemy pominąć na początku to. Wpisujemy informację o naszym dziecku, imię, nazwisko i datę urodzenia. Potwierdzamy dane i akceptujemy warunki po zapoznaniu się oczywiście z nimi. Przechodzimy dalej, weryfikujemy naszym kluczem dostępu i nasze konto Junior jest już gotowe. Możemy, jeśli chcemy, aby nasze dziecko miało już dostęp do swojego konta, subkonta na swoim urządzeniu, wystarczy, że u niego pobierzemy tą opcję, znaczy tą aplikację Binance Junior I dotykamy kodu Q R w zakładce konta i następnie prosimy użytkownika, czyli nasze dziecko, o otwarcie swojej aplikacji i zeskanowaniu tego kodu w celu zalogowania się. Na stronie głównej, na, z naszego poziomu z aplikacji Binance, bo robimy to wszystko teraz z poziomu aplikacji Binance, możemy dziecku wysłać pieniądze, możemy sprawdzić stan salda, transakcje, jakie wykonało oraz inne historia, która i oraz historię, którą tutaj widzimy. Ok, no to przejdźmy teraz do tego, żebyśmy chcieli wysłać pierwsze pieniądze naszemu dziecku. Lista jest naprawdę dość długa, bo możemy wybrać naprawdę różne kryptowaluty. No to powiedzmy, że ja bym chciał teraz wysłać dziecku pierwsze sto dolarów, sto U S D C na konto. Wpisuję, klikam wyślij pieniądze, wpisuję kwotę, którą chciałbym wysłać, klikam wyślij. Oczywiście znowu potwierdzam to swoim, yy, kluczem dostępu. Po potwierdzeniu nasze środki zostały już przelane i na koncie od razu widzimy kwotę, którą zostało subkonto mojego dziecka zasilone. Kiedy przejdziemy sobie do zakładki salda, widzimy aktywa, które mamy na danym koncie i ile tego jest. W profilach możemy zarządzać tożsamością naszych dzieci, a w transakcjach widzimy wszystkie transakcje, które zostały wykonane. Jeśli natomiast byśmy chcieli sobie wysłać z powrotem te środki na swoje konto główne, przechodzimy do zakładki salda, gdzie możemy kliknąć odbierz pieniądze i wysyłamy, z jakiego konta junior chcemy wysłać te pieniądze z powrotem na nasze konto. I co jeszcze jest ważne, że widzę, na, to, na ten moment jest możliwość dodania takich pięciu kont junior na naszej aplikacji. To wszystko jest bardzo czytelne, bardzo intuicyjne i proste w obsłudze. Jeśli myślimy o tym, żeby długoterminowo oszczędzać naszym dzieciom w kryptowalutach, jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Pamiętajmy też, że bezpieczniejszą opcją będzie jednak trzymanie środków naszych kryptowalutowych na portfelach zewnętrznych. Natomiast taka opcja w największej giełdzie na świecie naprawdę pokazuje, że giełdy kryptowalut robią wszystko, aby się rozwijać jak najbardziej i ta opcja jest jedną z nich. I tak naprawdę jako pierwsza giełda wprowadziła coś takiego. Przynajmniej ja o tym nie słyszałem nic wcześniej.
Jak więc widzicie, Binance Junior to nie jest tak naprawdę takie narzędzie do zarabiania pieniędzy przez dzieci. I bardzo dobrze. To raczej coś w rodzaju konta edukacyjnego, podobnego do subkonta w banku, gdzie dziecko uczy się wartości pieniądza, a rodzic ma pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. Nie chodzi tutaj o trading, spekulacje czy szybkie zyski. Chodzi o pierwszy, bezpieczny kontakt z nowym światem finansów.
I moim zdaniem to jest kierunek, w którym edukacja finansowa powinna iść. Od zrozumienia, a nie od ryzyka. Jeśli więc masz dzieci albo myślisz długoterminowo o ich przyszłości finansowej, to jest funkcja, której na pewno warto się przyjrzeć. A jeśli chcesz nauczyć się kryptowalut od zupełnych podstaw, krok po kroku i bez chaosu, to zapraszam na w w w kropka zaczynam w krypto kropka p l, gdzie czeka na Was darmowe szkolenie, które pomoże dobrze zacząć przygodę na tym rynku. W tym odcinku to by było na tyle. Wielkie dzięki za wysłuchanie, obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.